Witajcie, witam Was z Zakopanego, Zakopanego. Zakopa-, Zakopane zostało przysypane przez noc warstwą <clears throat> dwóch centymetrów śniegu na stacji meteorologicznej, a tutaj jest widok z Cyrhli, najwyższej, e, najwyżej położonej dzielnicy Zakopanego. Tutaj jest około <clears throat> dziesięć centymetrów śniegu, ale muszę jeszcze to dokładnie sprawdzić. Minimalna temperatura dziś na stacji Zakopane wynosiła pół, pół stopnia. Na stacji w Bukowinie Tatrzańskiej, mówię oczywiście o stacjach I M G W, zero przecinek jeden stopnia. Na Kasprowym Wierchu spadło trzynaście centymetrów śniegu za, za dobę, jest około teraz dwadzieścia sześć centymetrów na szczycie. Temperatura tutaj z dziesiątej godziny z Toporowej Cyrhli tysiąc metrów nad poziomem morza wynosi, wynosi jeden przecinek sześć stopnia, tak, z dziesiątej, chyba już mówiłem. E, obecnie pada przelotnie śnieg, zachmurzenie całkowite, podstawa chmur na wysokości około tysiąc sto do tysiąc dwieście metrów nad poziomem morza. Teraz będziemy się udawać, e, w Pieniny, e, Słowackie, a następnie w kierunku, w kierunku Muszyny i Nowicy położonej w Beskidzie, Beskidzie Sądeckim i Beskidzie Niskim. Tutaj jeszcze kolega Radek.
No, muszę powiedzieć, jak byliśmy na Gubałówce, to śnieg był naprawdę ładnie ubity, lepki, do tego padał dość intensywnie, no i nie powiem, troszkę zrobiło się ślisko. Jeśli ktoś ma letnie opony, to, to naprawdę trudno się przemieszczać yy, w taki sposób, więc trzeba zwracać na to uwagę, że jeśli planujemy wybrać się w góry, a, a ma się zrobić zimowo, to lepiej odpowiednio się do tego przygotować. Nie tylko my sami, ale również i nasz samochód.
Mhm, dokładnie. Witam. E, pozdrawiamy Was, miłego dnia. Hej.
Pa, pa.
Hej.